Cały czas o tej szkole podstawowej nr 3 rozmawiamy. Czy to jest sugestia likwidacji szkoły podstawowej nr 3 w Łukowie? Znaczy, no, jeżeli ktoś ma taki pomysł, to trzeba powiedzieć to jasno i wyraźnie.
Najlepszą inwestycją w człowieka jest najlepszą inwestycją jest inwestowanie w człowieka, jest inwestowanie w oświatę. Mam na myśli i uważam, że pan naczelnik z panem burmistrzem dbają o tę oświatę miejską i robią wszystko, żeby funkcjonowała jak najlepiej. Z moich obserwacji wymagają jeszcze dofinansowania przedszkola, na przykład nasze sąsiedzkie dwójka, jeżeli chodzi o bazę sanitarną. Natomiast lokalowo nie jest źle. Mam nadzieję, że w przyszłym budżecie znajdą się pieniądze zarówno na zajęcia dodatkowe, zajęcia naukowe, jak i zajęcia sportowe. I to nic, że dokładamy tak dużo. To jest lepsza zdecydowanie inwestycja niż inwestycja w krawężniki.
Ale mówimy, że warto dokładać, trzeba dokładać. I tak, i nie. Myślę, że tutaj chodzi bardziej o optymalizację kosztów, no czyli to w ramach zwykłej, naturalnej kontroli zarządczej, tak? Czyli realizacja zadań przy możliwie najniższych kosztach, tak więc nie mówmy, że będziemy dokładać do oświaty, no bo będą dodatkowe zajęcia i dzięki temu będzie lepsza młodzież. Oczywiście będzie, tak, ale no musimy to robić w taki sposób, żebyśmy to udźwignęli za rok, a wiemy już, nie ma chyba pani skarbnik, że będzie z tym bardzo duży problem.
To bym powiedział, że miasto Łuków jest jednym z nielicznych, gdzie w tym roku szkolnym przybyło nam aż 35 uczniów w porównaniu z rokiem ubiegłym oraz 35 przedszkolaków. Więc spodziewam się, że subwencja dla miasta Łuków po raz pierwszy nie będzie zmniejszona, tylko powinna być zwiększona.
No, chyba źle interpretuję tą tabelkę. My dokładamy, z tego co widzę, 47 milionów odjąć 25, no to jest około 22 miliony.
Wspomnianego sprawozdania ilość uczniów w szkołach podstawowych w roku szkolnym 2020-2021, z którego wynika, i tutaj podzieliłem sobie ilość uczniów przez ilość oddziałów, z którego wynika, że w szkole podstawowej numer 1 średnia ilość uczniów w jednym oddziale to 23 osoby.
W szkole podstawowej numer 5, oczywiście zaokrągliłem to do dołu, w szkole podstawowej numer 5, gdzie jest ilość uczniów 658 i 30 oddziałów, mamy 21 uczniów w jednym oddziale. No ale z drugiej strony mamy szkołę podstawową numer 3, 149 uczniów przy dwóch klasach, gdzie nie było w ogóle uczniów. Tutaj mam na myśli szóstą i ósmą klasę w roku szkolnym poprzednim. Podzielić przez 10 oddziałów daje nam to 14 uczniów na jeden oddział. No i właśnie ta optymalizacja kosztów i wydatkowania. I Wysoka Rado, kiedy my w końcu zaczniemy o tym rozmawiać?
Cały czas o tej szkole podstawowej nr 3 rozmawiamy. Czy to jest sugestia likwidacji szkoły podstawowej nr 3 w Łukowie? Znaczy, no, jeżeli ktoś ma taki pomysł, to trzeba powiedzieć to jasno i wyraźnie. Ta szkoła odbudowuje się po reformie edukacji, która została wprowadzona przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, panie radny. Ta szkoła bardzo sobie świetnie radziła, jak było to gimnazjum numer 3 w Łukowie. Problemy szkoły podstawowej numer 3 zaczęły się, kiedy zostało to zmienione i część oddziałów zostało przeniesionych. Jeden rocznik został przeniesiony do szkół średnich, a za tym rocznikiem została przeniesiona też subwencja. Ja uważam, że nie powinniśmy mówić o tej szkole źle. Szkoła realizuje teraz projekty edukacyjne, wprowadziła robotykę, programowanie. Trzeba tam na pewno też marketing poprawić, żeby rodzice wiedzieli, że są te plusy dodatnie. Tylko że wtedy burmistrz musi przeznaczyć te środki na dodatkowe zajęcia z tego programowania, robotyki, żeby była chęć uczestnictwa dzieci w tych zajęciach, żeby była chęć, tak jak szkoła podstawowa numer 2 obroniła się tą dwujęzycznością. I uważam, że to jest szansa dla szkoły podstawowej numer 3. Dodatkowo buduje się w okolicy nowe osiedle i myślę, że też ten obwód szkoły będzie na tyle już atrakcyjny, że te klasy pierwsze będą już nie miały 15 uczniów, a 20, a nawet więcej.
Patrzę na tą tabelę, którą wspomniał kolega Robert i praktycznie oprócz jednej szkoły mamy bardzo wysoką liczbę uczniów. I przypomniała mi się rozmowa z kuratorem Pelakiem w ubiegłym roku. Rozmawialiśmy na ten temat, który teraz, czyli o kosztach oświaty. I on wspomniał, że był dyrektorem bodajże w Zabielu czy w Zastawiu, gdzieś tam na Lubelszczyźnie, szkoły, która miała niecałe 450 uczniów. I powiedział, Że taka szkoła, jeżeli no nie ma jakichś większych inwestycji, powinna, jeśli chodzi o subwencję, bilansować się niemal na zero. A tutaj mamy takie ilości: jedynka 944, czwórka 555, piątka 658, jedno jedynie trójka, tak, 149 uczniów. Ja bym prosił pana naczelnika o zestawienie każdej z tych placówek, dwie cyferki, żeby podał. Subwencja i koszty za rok budżetowy 20 i 19. Dla każdej szkoły. No to jest wyciągnąć z wulkana 5 minut roboty, czy tam z Sigmy, nie wiem, gdzie wam wygodnie się pracuje. I tutaj może zobaczymy, tak, czy któreś placówki być może są na plusie nawet, tak, niepotrzebnie się tutaj martwimy, a któraś jest strasznie deficytowa, no i trzeba znaleźć jakiegoś rozwiązania. Czego mi brakuje w tym raporcie? Najnormalniej w świecie wniosków. I to, że my będziemy się tutaj przepychali jeden na drugiego, czy to będzie trójka, likwidacja. Likwidacja szkoły to nie jest nic strasznego, w tamtym roku zlikwidowałem jedną. Czy będziemy marudzić i płakać, że brakuje subwencji? Brakuje i będzie brakować, bo Ministerstwo Edukacji i Nauki nie weźmie na siebie, tak? Niestety szkół z prostego powodu. No oni potrafią liczyć.
Po pierwsze, chciałbym się odnieść tutaj do słów kolegi radnego Ignaciuka, że likwidacja szkoły nie jest niczym strasznym. No, czuję się jak w filmie fabularnym, gdzie pada słynne hasło Houston, mamy problem. Ktoś tu chyba odleciał. W realiach naszego miasta likwidacja jakiejkolwiek szkoły jest katastrofą. Katastrofą dla dzieci, dla nauczycieli i dla ekipy rządzącej tym miastem, a także dla Rady Miasta, która będzie musiała się ewentualnie wyliczyć z tej decyzji. Nie ma takiej sytuacji i na pewno w tej kadencji nie będzie. Nawet nie ma co marzyć, kolego radny. To nie są standardy gminy Stanin. Bez żadnej złośliwości, ale mamy tu pewną tradycję chronienia szkół. Już dawno sobie temu wytłumaczyliśmy, rozumiem, że kolega mógł o tym nie wiedzieć, bo nie zasiadał wtedy na tej sali, że szkoła numer 3 wymaga specjalnej ochrony ze względów, które tu wyliczył nawet pan burmistrz. Załamanie nastąpiło po zmianie systemu szkolnego. Ona się odbudowuje. I wydawało mi się do dzisiaj, że jest, no, mimo wszystkich podziałów, mimo tego, co nas różni, stuprocentowy konsensus, że będziemy tą szkołę chronić. Dlatego dobrze usiadłem, jak usłyszałem to, co usłyszałem. Ale myślę, że to był tylko taki nieprzemyślany fragment. Tą szkołę chronimy.
Ta szkoła stara się specjalizować, jak to ujął kolega radny Okliński, w nowych technologiach i bardzo dobrze. I jak to <clears throat> podkreślił pan naczelnik, jest spora rozbieżność między ilością uczniów a potencjalną ilością uczniów w tej szkole. Nie będę tutaj rozwijał tematu. Wiadomo, że część tych uczniów przechwytują szkoły sąsiednie, ale wiadomo też, że tak jak było powiedziane, przy nowych osiedlach, przy nowych blokach, przy atrakcyjnej ofercie szkoły numer 3 ona wyrówna.